Siema, z tej strony Blask T V. Dziś zapytamy mieszkańców Poznania, co sądzą o koncercie Justina Biebera w Łodzi. Siema, siema, siema. Powiedz nam, co sądzisz o dzisiejszym koncercie Justina Biebera w Polsce, w Łodzi.
O stara, to jest dzisiaj?
No to jest dzisiaj.
Ym, szczerze, Justin Bieber to chyba, kurczę, nikt go nie lubi, co?
Nie cierpimy go. Nienawidzimy.
Czyli rozumiem, że nie chciałybyś się właśnie znaleźć się teraz w szalejącym tłumie fanek.
O nie, wręcz przeciwnie.
Koncert.
No jest, a co sądzisz o, o takim pomyśle, że on tutaj przyleciał specjalnie z Ameryki do Polski, żeby z, pocieszyć swoje fanki?
Jest mi to obojętne.
Lubisz go, nie lubisz?
E, jest mi obojętny.
A?
Niech sobie żyje. <laughs>
Niech sobie żyje. Czyli nie jesteś, żeby go zabić, nie jesteś też, żeby go jakoś specjalnie...
Nie, nie, nie jestem żadnym hejterem Justina Biebera, Nie jestem też miłośnikiem Justina Biebera, nawet nie znam żadnej jego piosenki.
Rozumiem. Co sądzi pan o koncercie Justina Biebera w Polsce?
Nie znam takiego.
Młody nastolatek. Co sądzicie o tym?
Właśnie rozmawiałam o tym przez telefon. Że to najważniejsze wydarzenie dla dziewczyn w tym sezonie.
Tam mówicie, fanki szaleją teraz w Łodzi.
No tak, i głównym tematem naszej rozprawy było to, ile te fanki mają lat.
No i ile?
dziesięć do trzynastu.
Czy kojarzy pan nastolatka o imieniu i nazwisku Justin Bieber?
Coś mi tak e, w pamięci odbiło.
Tak, tak, tak.
Taki e, mały, malowany chłopak, nie? Ten nastolatek, no.
No tak to jest.
Co, coś mi kojarzyło to.
Że on jest jebnięty i powinien stąd wyjechać, bo zaraz pójdzie i zglanuje, kurwa.
Czyli mówisz, że nie popierasz tego, co on robi.
Nie, bo to jest Justin Bieber po prostu. <laughs> I mam ochotę go bić.
Masz ochotę go bić, czyli to nazwisko budzi w tobie agresję.
Tak, naprawdę.
No a co sądzisz o determinacji tych fanek, które sprowadziły jednak Justina do Polski?
Powinni przyjść do mnie i powinni wyruchać wszystkie.
O Justinie Bieberze i jego koncercie, który odbywa się właśnie w Łodzi.
Ciężko mi się wypowiedzieć.
Jest pan jego fanem?
Właśnie nie za bardzo, nie kojarzę.
Nie kojarzy pan? Może chciałby pan kogoś pozdrowić?
No nie mam kogo w sumie nawet. Moją byłą dziewczynę, niech w końcu suka zmądrzeje.
Na temat koncertu Justina Biebera w Polsce.
No chłopie, ja na ten temat się nie będę wypowiadał, bo to jest...
Nie lubi pan Justina?
Ta, tak, ta koncerta.
No nie wiem, różne są oceny.
Jeżeli chodzi o mnie, stary, nie zdzierżę typa, nie? Jest małym podjaranym dupkiem, który ma dolary i się wozi po Europie, tak? A małolaty, tak jak te małolaty, co tu stoją właśnie. Może kamera złapie, może nie.
Złap, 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 złap.
Kolego, on ma bzyknął mu siostrę. Przepraszam, on ma takie ten, bo bzyknął mu siostrę.
Mówisz?
Bzyknął mu siostrę, dlatego jest taki uprzedzony.
Ej, ale za ruki to nie? Nie wiem.
Yy, kiedy Justin ma koncert, o której?
E, dzisiaj pewnie teraz trwa.
Daj mi numer taksówkę. Daj mi numer taksówkę, bo nie zdążę.
Ale to do Łodzi.
No to, to da taksówkę, no.
Nie wypłacisz się, chłopie.
Stary!
Stać mnie, dla niego stać mnie.
<laughs> Dobra. Mieliśmy ujęcie, jak uciekała przed nami policja. Policjant unikał wypowiedzi. Ludzie oczerniali Justina Biebera i obrażali go. No, w sumie całkiem udany odcinek, prawda? Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.